Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie krwawnikowi pospolitemu. Jest to roślina wszechstronna, którą każdy z nas na pewno kojarzy z czasów dzieciństwa, z pól, z łąk, ale obecnie coraz częściej można ją spotkać w ogrodach takich w stylu naturalnym, wiejskim, rustykalnym. Jest to roślina charakteryzująca się długim okresem kwitnienia, bardzo małymi wymaganiami glebowymi, udaje się nawet na nieużytkach. Tutaj akurat rośnie w, w gruzie. Jest to roślina też występująca w szerokiej gamie kolorystycznej, a także posiada szerokie właściwości lecznicze. Zachęcam do lektury, zachęcam do zaznajomienia się właśnie z walorami, z, z właściwościami tej rośliny. Ja sobie tutaj wysiałam z nasion ten krwawnik, był to miks kolorów. Wyrosły mi te krwawniki bardzo piękne i okazałe, nawet tutaj widać gdzieniegdzie, że pokładają się i występują w kolorach różowym, takim bordowym, łososiowym, pomarańczowym, takim delikatnym pastelowym właśnie różu, fiolecie. Naprawdę bardzo jestem z nich zadowolona, ale powiem szczerze, że przypuszczałam, że udadzą się dobrze, ponieważ tutaj wysiały mi się samoistnie krwawniki, te pospolite takie białe. No i to była dla mnie wskazówka, że jeżeli te, które wysiały się samoistnie, sobie tak wspaniale poradziły, to na pewno te z nasion, które ja samodzielnie sobie przygotuję, sadzoneczki, to tak samo się udadzą. I zawsze zachęcam do tego, żeby obserwować, jakie rośliny samoistnie pojawiają się w ogrodzie. Warto też poczytać o roślinach wskaźnikowych. Akurat krwawnik nie należy do grupy roślin wskaźnikowych, ale można, można w ten sposób sobie podglądać. Sugeruje to, jaką mamy glebę, jakie mamy warunki i po prostu mniejszym nakładem pracy będziemy wiedzieć, z czym mamy do czynienia i jakie rośliny mają największą szansę sukcesu w naszym ogrodzie. Również możemy podglądać, jakie rośliny się udają u naszych sąsiadów, bo też będzie to pewnego rodzaju wskazówka dla nas, żebyśmy, tak jak mówię, właśnie mniejszym nakładem pracy, środków finansowych cieszyli się efektywnymi, pięknymi roślinami. A tutaj już jest taka rabata, którą pokazywałam właśnie w zeszłym roku przy okazji omawiania koloru bordowego i limonkowego. I tutaj też sobie dosiałam tego krwawniczka, wystąpił w kolorze takim bladoróżowym. A tuż obok właśnie są te sadzonki zeszłoroczne z marketu ogrodniczego. To była chyba odmiana Summer Fruits Lemon. No a tutaj dla porównania są te wysiane przeze mnie z nasion.
No niestety te sadzoneczki, no coś im tutaj nie spasowało, być może zima była zbyt mroźna, coś, coś nie tak, no ale są zielone, dam im jeszcze szansę, zobaczymy, co będzie dalej. A zadaniem tej rabaty było przysłonięcie właśnie tych słupów. Na słupach są bliziutko posadzone ogniki szkarłatne w kolorze, w kolorze czerwonym i one właśnie nie urosną zbyt wysokie, nie ma, nie ma obaw tutaj co do tego, a ładnie zasłaniają te słupy. Do tego właśnie jest wysoka trawa, jest drzewko, to, to jest ta wiśniośliwa, czy śliwowiśnia, nie wiem sama. I myślę, że ta rabata zdaje swój właśnie egzamin i naprawdę te słupy nie rzucają się tak w oczy, a przynajmniej z mojego punktu widzenia, a jestem osobą niezbyt wysoką, to po prostu naprawdę poprawia to wrażenia estetyczne. Jeżeli macie słupy na działce, to zachęcam właśnie do tego, żeby w jakiś sposób je zamaskować. Też nie można sadzić pod nimi zbyt wysokich drzew, bo wiadomo, będzie to problem, kiedy one zaczną się rozrastać, ale jakąś małą, delikatną sobie taką rabatkę wydzielić, żeby po prostu nas te słupy tak nie denerwowały. Także reasumując, naprawdę polecam roślinę, jaką jest krwawnik. Zachęcam do poczytania o niej więcej wiadomości i dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Pozdrawiam serdecznie i życzę sukcesów w ogrodzie. Do widzenia.